Jestem mega rozciągnięty, ale mogę wziąć moją rączkę i dać ją jeszcze dalej, tylko to mnie będzie boleć!
Uważaj, bo jak dasz ją za daleko, to cię rozwali na cztery części!
Eee. Ej, faktycznie, zobacz, jaki już jestem daleko. Nie, zobacz, ja teraz krzyczę normalnie.
To jest takie złe, nie rób tego, musisz troszeczkę bliżej siebie dać!
<laughs> O! Tak jest i musimy teraz przejść tą mapkę właśnie nie rozrywając się. A, ja teraz upadłem.
Uważaj, to nie jest takie proste, musisz być normalnej długości i zobacz, musisz to teraz przeskoczyć.
E. Oba. Dobra, damy radę, musimy wziąć tylko moją rączkę na drugą stronę i... A, zobacz, mnie już to boli.
Co ty robisz?
<laughs>
Jakim cudem twoja ręka jest taka długa?
Tak jest i teraz, o nie, ja jestem nad przepaścią, ale chwileczkę, coś mi teraz spada na głowę, ała, a nie, to jest tylko mój kubeczek z luczek shop kropka p l. Ty, jestem ciekawy, skąd on tutaj się wziął, ale zobacz, już przechodzę na drugą stronę i teraz pum, już jestem, chyba ten poziom był dosyć łatwy.
Ej, a spróbuj się rozciągnąć na maksa.
<laughs>
Ciekawe, jak daleko możesz dać swoją nogę.
Ej, dobra, to w takim razie uwaga, daję tą nóżkę jak najdalej, zobacz do tej ściany, ała, dedłem. A teraz mamy kolejny level i uwaga, zobaczymy, czy tutaj będą jakieś przeszkody, bo może trzeba będzie przejść na przykład nad morzem wody, to by było takie ciężkie.
Przecież woda cię od razu rozwali.
Eee,
Ale ja tam chyba widzę na górze coś o wiele gorszego od tej wody.
e, czekaj, ja też tutaj widzę jakieś piły, co to ma być? O nie, Pipek, wiesz co, wydaje mi się, że musimy naprawdę bardzo uważać.
Dokładnie, rozciągnij się w ten sposób, żeby o dobrze nie dotknąć tej piły.
Eee, a!
To musi być takie trudne.
No tak, ale spokojnie, dam radę. Tylko jak ja mam wejść tutaj na górę? Czekaj, wydaje mi się, że musimy, a prawie wejść tutaj wyżej, tylko te ciało trzeba rozciągnąć.
Co się stało?
<laughs> A! Dobra, teraz zrobię to na pewno lepiej. Zobacz, daję moją rączkę tutaj koło piły, ale na pewno nie będę chciał teraz tego uderzyć.
Bo ostatnio dałeś za wysoko i ta piła cię rozwaliła.
O,
Teraz uważaj, o, o, tylko żeby nie było za daleko.
o, o, o. Tak! Nie no, zobacz, w tym momencie jestem już ponad tymi piłami i w ogóle nie uderzyłem w nie. Ale ja tam na górze na tej pile widzę moją koszulkę luczek shop kropka p l.
Musisz jej jakoś pomóc. O, o, ale chyba jej się nie uda uratować.
No tak, została chyba rozwalona, ale spokojnie, teraz przejdźmy tutaj dalej i coś mam pomysł, żeby pójść tak jak taki pająk. Zobacz, jak to teraz wygląda.
Co ty robisz? Ty się rozciągasz jak jakaś małpa. O, nie rób tego.
O.
Twoje nogi są takie długie.
O. No tak, tylko Pipek, gdzie ja mam pójść? Czekaj, pójdę tutaj niżej, troszeczkę mi się wydaje, że musimy zastopować i patrz, tutaj jest takie kółeczko, gdzie musimy przejść i tam być wciągnięci.
Zgadza się, to jest koniec poziomu, tylko ostrożnie, nie, najpierw przeciągnij swoje ręce, a potem swoje nogi, bo ty już jesteś tak rozciągnięty.
E. Nie no, dam radę, zobacz, nogi normalnie puszczam i teraz przejdę tutaj normalnie jak taki gorylek. Świetnie, udało mi się. Ten poziom pewnie będzie ciężki, ale spokojnie, Pipek, musimy wejść jeszcze dalej i a, tutaj ja normalnie się tak rozciągnąłem, że to była chyba przesada.
Co ty zrobiłeś? Prawie byś umarł, tak jak ostatnio i chcesz teraz iść górą?
O, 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 a.
Czekaj, czy tam jest jakaś lawa?
Ej, tak właśnie, ja widzę tam jakieś niebo, ale spokojnie, zaraz tutaj wejdziemy. Musimy tylko przejść bardzo mądrze i wydaje mi się, że o, w taki sposób jest idealnie. Zobacz, przeszedłem to.
Ej, założę się, że nie dotkniesz tego czerwonego czegoś, bo jesteś za słaby.
O.
Nie no, to jest chyba naprawdę jakaś lawa w powietrzu, ale ja chcę to ominąć. Dobra, przejdźmy tutaj dalej naszymi rączkami.
To nie, prawie byś zginął, ale uważaj, nie puszczaj się wszystkim, patrz jak się rozciąga!
O? O? Ej, tak, to było akurat za bardzo przesada. A czekaj, w tym miejscu mam tutaj jakieś piły znowu na dole. O, o, to może być akurat bardzo ciężkie, ale zobacz, idę jak pająk teraz po ścianie.
No nie gadaj, myślałem, że przejdziesz dołem, tak by było lepiej!
Nie, trzeba przejść górą, zobacz, Pimpek, to jest taktyka mistrza. Teraz nic mnie nie pokona, tylko musimy uważać, żeby nie dotknąć normalnie tej piły.
Uważaj, bo one są bardzo blisko, jak twoja ręka tego nie dotyka?
Ho, ho. Nie no, spokojnie, bo akurat umiem grać w tą giereczkę i zobacz, teraz normalnie puszczę te rączki i po! Ja normalnie trzymam się tylko na nodze, a teraz na jednej i nie, chwileczkę, ty, dobra, udało mi się.
Ale teraz tego poziomu na pewno nie przejdziesz.
E.
Zobacz, jak te piły są blisko ciebie. Co ty niby zamierzasz zrobić?
Ej, faktycznie, ja muszę przejść w jakiś sposób, zobacz, pomiędzy tymi piłami, ała, i dedłem.
Ty, Leszczu, jesteś za słaby, nawet się nie możesz tak dobrze rozciągnąć.
E.
Co to było?
Ej, nie, dobra, widzowie, wiecie co? Ja sobie wejdę teraz w sklep i kupię tutaj wszystko. Kupię sobie nieskończoną długość za dwieście pięćdziesiąt robuxów i teraz na pewno to wszystko przejdę.
Ale ty będziesz teraz długi, to nie będzie działać, nie ma opcji!
Wow. A właśnie, że tak, i nawet tutaj mam coś za dwieście pięćdziesiąt robuxów i tutaj będę normalnie latać w tej grze.
To jest niemożliwe, nie wierzę, że ci się uda to zrobić!
Dobra, uwaga, zobaczmy teraz, czy na pewno będę najdłuższą osobą na świecie. Zobacz teraz, jak daleko mogę wszystko dawać. Ty, ja chcę zobaczyć, czy na pewno to będzie działać.
Nie, to jest niemożliwe. Dobra, spróbuj teraz tutaj na górze zrobić siebie najdłuższego, jak się tylko da.
<laughs>
Co ty robisz?
Co? Ej, tak, zobacz, jaką ja mam teraz długą nogę i normalnie moja twarzyczka tutaj jest jeszcze normalna, nie boli mnie.
Tylko wiesz co, uważaj, bo tu jest dużo pił.
O.
A co się z tobą dzieje? Jak ty się rozciągnąłeś?
<laughs> Ej, tak, to akurat to opłacało się bardzo kupować. I zobacz, teraz mogę sobie przejść normalnie tutaj do kolejnego poziomu.
To jest oszustwo! Wydawanie robuxów jest nielegalne.
<laughs>
Jak ty to zrobiłeś? Ty jesteś cheaterem i koniec!
Nie no, jak to teraz, patrz, nóżką moją dotknę tutaj tą dźwignię i mogę przejść dalej. I wiesz co, ja zobaczę tutaj po prawo moją nóżką, gdzie musimy przejść. Zobacz, jak jestem rozciągnięty.
A, jakie to jest długie!
<laughs>
Uspokój się! Nie widzisz, jak twoje nogi wyglądają?
Uuu.
Ty zaraz wystrzelisz jak z procy!
Ej, faktycznie, moje ręce są najdalej jak się da. Ej, ale w sumie to jest bardzo dobry sposób na przechodzenie tego i coś mi się wydaje, Pimpek, że jestem najlepszy w tą greczkę. Patrz, jak ja przechodzę te poziomy.
Nie wierzę w to, ty teraz naprawdę oszukujesz.
<laughs>
Nie, tak nie powinno się przechodzić tej gry, wiesz o tym?
Akurat mi się wydaje, że ty nie masz nic do gadania. Zobacz, teraz pójdę sobie jeszcze wyżej i po... Dobra, wiesz co, jestem ciekawy, jak można naprawdę minąć te kolce. Patrz, jak ja je teraz trzymam w powietrzu.
No co, jak ty się tak długo rozciągasz?
What?
To jest niesamowite i zaraz co ty robisz z tą ręką?
<laughs>
Uspokój się!
Patrz, ja jestem tak bardzo rozciągnięty, że nawet... A, chwileczkę, dedłem w tym momencie, co jest?
To było takie słabe, nie wierzę w to! Wydałeś tyle robuxów i masz problem z przejściem tego poziomu!
No nie, dobra widzowie, muszę się naprawdę mocno skupić. I wiesz co, Pimpek, teraz to mnie wkurzyłeś. Ja to przejdę teraz najszybciej jak się da, co ty na to?
Nie wydaje mi się!
E.
<laughs> Znowu się wywaliłeś!
No nie! Dobra, ale teraz na pewno sobie poradzę, bo teraz na pewno się skupię i będę omijał te kolce, bo tylko te kolce tak naprawdę mnie zabijały.
Ostrożnie, no nie wiem, ich jest tutaj tak Dużo, jak ty to niby przejdziesz, nawet ta długość ci tutaj nie pomoże.
Tak, to zaraz Pimpek się zdziwi, bo w sklepie tutaj kupię teraz żelazną skórę i patrzcie, te kolce tutaj nic nie będą mi robić.
Nie wierzę w to, to jest niemożliwe, że to tak zadziała!
E, chwileczkę, ty to słyszałeś? Ej, myślałem, że nie będziesz tego słyszeć. Dobra, wiesz co, Pimpek, spokojnie, to patrz teraz, normalnie wejdę sobie tutaj na te kolce i zobacz, one nic mi nie robią.
Co to ma być? I chwila, czy ty teraz latasz?
<laughs>
Nawet nie przyczepiasz się do żadnego miejsca!
Ej, tak, dobra. Czyli uwaga, mogę przejść każdy poziom bardzo szybko, nawet się nie muszę rozciągać. Zobacz, Pimpek, idę sobie teraz dołem, tutaj na pewno coś by mnie pokonało, co nie?
Chwila, to są kolce i to czerwone, one powinny cię rozwalić normalnie!
<laughs> Nie no, spokojnie, to jest łatwe. Za chwilę będą trudniejsze rzeczy, na razie musimy to wszystko przejść. Tylko chwileczkę, ja już nie mogę latać, mogę teraz tylko się rozciągnąć, ale zobacz, jak dotknę tutaj tych kolców, to nic mi się nie dzieje.
Nie wierzę w to, ty już naprawdę jesteś oszustem na maksa, nikt tak nie potrafi robić oprócz ciebie!
Woohoo! No tak, Pimpek, jak to oszustem zresztą, ja po prostu dobrze gram, patrz, spadnę sobie niżej, a tutaj trzeba przejść, czyli muszę przejść na samą górę, ale spokojnie, ja teraz niczego się nie boję, przejdę sobie przez te piły.
Nie wierzę w to, a ty wiesz w ogóle, że nie powinieneś się tak rozciągać?
Uuu.
I czekaj, czy ty teraz dotknąłeś tego przez połowę ekranu?
No tak, tą dźwignię i zobacz, teraz tak się rozciągnąłem, że mogę sobie do tego przejść. Udało mi się! Te wszystkie poziomy nawet nie robią na mnie wrażenia. Zobacz, mogę sobie przejść moją ręką i zobaczę może, co jest tutaj na samym dole. O, była dźwignia, którą kliknąłem i teraz lecę dalej tutaj na prawo.
Ej, wiesz co, to może weź tą rękę daj do samego końca, co ty na to?
Uuu,
Ja jestem pewien, że dałbyś radę na luzie przez to tak przejść.
Po. No dobra, teraz przez kolce normalnie sobie przeszedłem i tutaj chyba jest kolejna dźwignia i znowu sobie przejdę dalej i przecież ta gra jest taka prosta, że ja sobie mogę tutaj przechodzić na luzie.
Nie wierzę w to, jak prosto ci idzie, ja też bym tak chciał się rozciągać jak ten człowieczek. O, co ty zrobiłeś i w połowie jesteś w kolcach!
O! No ale to mi w ogóle nie zadaje obrażeń, bo teraz na maksa się rozciągnę. Uwaga, jestem ciekawy, czy ja dojdę do samego końca. Tak, tutaj jest sam koniec. Dobra, ty, ta giereczka jest naprawdę mega epicka. Oj, tutaj mi została moja dłoń. Ale tutaj mam jeszcze tryb Boga, który kosztuje czterysta robuxów i Pimpek, kupię sobie go teraz.
Czekaj, co to niby da? Ty już jesteś taki mocny, nie ma szans, że będziesz mocniejszy!
O! O! No właśnie, jestem ciekawy. Ej, tutaj jest ta ikonka malutka. Dobra, kliknę to i uwaga, co daje tryb Boga? Może będę mógł jakoś szybciej przejść.
Wydaje mi się, że ty teraz stałeś się zupełnie nieśmiertelny.
Hmm.
Może nawet lawa cię nie rusza. Ojeju, ty jesteś taki mocny.
Ej, w sumie nic to nie zmieniło, tak mi się wydaje. Czekaj, ja spróbuję to przejść. Może po prostu będę mógł jakoś w tej grze cheatować w sumie i być jeszcze dłuższym, chociaż nie wiem, czy to tak działa.
Ty już i tak jesteś tak długi i zobacz, jak ty się rozciągasz na prawo, na lewo.
Uuu.
Ej, normalnie byś mógł chyba się, że tak powiem, rozciągać, co?
<clears throat>
A nie tak dziwnie.
Jak to normalnie, Pimpek? Po prostu kupiłem, bo się ze mnie śmiałeś. I zobacz, teraz spadam na dół i udało mi się. Ale teraz mamy przedostatni poziom i zobacz, ta ściana tutaj, ona się przybliża.
Szybko uciekaj od niej, twoja nieśmiertelność może ci się nawet nie przydać.
Uuu. Tak, ona już jest tak blisko, ta ściana. O, o, dobra, muszę uciekać jak najwyżej. Dobra, ty, ona jest coraz bliżej tutaj po lewo.
Co się dzieje?
O nie, o nie.
Uciekaj stąd w tej chwili! Te kolce cię na pewno zmiażdżą, one są innego koloru!
O! Tak, i tutaj już jest buźka na dole, zobacz, jestem tak blisko, ale może dam radę, patrz, muszę zejść tylko niżej i udało mi się, tak blisko było.
W ostatniej sekundzie by cię ta ściana przygniotła, teraz jest Najtrudniejszy i ciekawe, czy uda ci się go przejść.
O. Dobra, spokojnie, patrz, tutaj jest taka dźwięka, kliknę nią i nie, tutaj ta ściana z góry teraz idzie!
Co ty zrobiłeś? To był najgorszy ruch w twoim życiu!
Hu, hu.
Szybko spadaj na dół!
A, dobra, prawie bym wpadł w te kolce, spokojnie, ale na razie daję radę. Muszę się rozciągnąć najbardziej jak potrafię i nie, zobacz, co się dzieje tutaj na górze!
Widziałeś, to się zbugowało. Dziwna sprawa, ale idź dalej, bo wydaje mi się, że...
Uuu.
A, co ty robisz? Przygniatasz się!
Dobra, spokojnie, ale przeszedłem tutaj i teraz mogę pójść jeszcze wyżej tą ścianką i teraz na luzie mi się uda to przejść. Tak jest, zobacz, jak jestem rozciągnięty.
Bardzo dobrze, po lewo, po prawo.
Au!
E, co ci się stało? Ej, ty chyba kliknąłeś dźwignię i twoja noga zbugowała się na górze!
Uff. Uff. Ale spokojnie, tu była końcówka, w tym momencie przechodzę i tam przeszedłem cały ten poziom.